Nagrywa się, dobra. 3, 2, 1. Kurwa. Witam was bardzo serdecznie, jestem Azkan i jest ze mną dzisiaj Ketchup.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, kurwa.
W sumie dobry wieczór.
Dokładnie. I pan Warda.
Siema, siema.
Ten, co dostał w pierwszym odcinku, tak jest. StarCrafta dwójeczki.
Nie, nieprawda, ja ci się dałem, nie?
Ja, dobra, już mi tutaj nie gadaj takich rzeczy. Mamy 9-5 level. Nie wiem, Protosi będzie ciężko. Jeden losowo. Po przeciw...
Przepraszam, a ja coś powiem teraz, nie?
No wal.
Z takimi nobami muszę grać.
No o, odezwa się pros.
No, wiesz, jak cię zawsze rozwalam, to jest ten pro.
No jeden na jeden, no dobra, wygrywasz. Ale jak gramy już w trzech i każdy na każdego, to wygrywam.
No.
Z wami.
No bo tak, bo jak się na mnie rzucacie we dwóch, to wygrywacie.
Jakieś tam dogadania trzeba mieć, nie?
No.
Dobra,
Kurwa, jeszcze protośko siebie.
<laughs> Hydrauliczki biorę. Jadę, a wy? Co to mieć?
Zelotów stalka.
Okej. A ma... Minerałów, dobra, są minerały. Jedziemy dalej.
A tak w ogóle z kim my gramy? Bo nie zauważyłem.
Protosi, Teranie i... Chyba, Teranie to były, chyba tak. I nie wiem, losowo jeden miał.
Aha, okej.
Na pewno Protosi i losowo, tego trzeciego nie zdążyłem zobaczyć. Więcej niż naus.
Dobra, robimy wszyscy armię i pierw po kolei każdego dojeżdżamy, kolejno.
No. Też tak myślę.
Ja bym pierw dojechał Terrana.
W sumie bym chciał wiedzieć, co oni tam kminią. Zanim mój doleci, to rok minie.
Gdzie jest rampa? Kurwa, gdzie?
Jeszcze u was nie przyszedł żaden, nie? Nikt, żeby was sprawdzić czy coś.
Nie. Ej, a tu jest rampa zabudowana?
Nie mam pojęcia co. A gdzie jest... A jo, ty.
Tak, tutaj tak.
Nie, tu jest jeszcze jedna rampa z boku, dobra.
Ale no, zablokowana jest.
Gdzieś musi być. A tu u mnie! Ale lipa.
No. No trochę.
Czemu ja zawsze po tej chujowej stronie? Dobra, nieważne. Królowa się przyda. Wiesz, ci powiem, że wyślę tylko na sprawdzenie sobie z czterech. Dobra, ty mi się nadasz tu już. Jedyneczkę sobie Oho, oho.
Witamy teranów.
No, teran drugą rampę, dwa koszary, czyli na tego, na pulpeta. Czyli marinów, medivaki i tych, i marderów, medivaki i marinesów.
Nie wiem, co to znaczy, ale jebać. Okej. Nie, wiesz, że to mi nic nie mówi, nie? Ale dobra.
No to te jednostki takie strzelające.
No to wiem, że to są Marinesi, a te medivaki to co to było?
To te statki leczące.
Aha, okej, czaję. Ja sobie biorę to tutaj. Koło mnie. Ja już jeszcze tak nie umiem ładnie stawiać. Szybko. To mi się nada. Aha. Podpisane, podpisane. Nie mam wespawnu, kurde. Dobra, trzeba teraz pilnować naszych zerlingów. Tutaj jeszcze się nikt nie rozbudował. Patrzę rampę. Pewnie dostanę na niej. Czysta, pusta. Nie, nikogo nie ma.
300. Nie wiedzą, że to jest rampa. Nie, to jo, nie wiedzą, że to jest rampa.
Muszą wiedzieć.
Nie.
Jest ten, są te teranie.
Atakuj go, atakuj go.
Wiem.
Atakuj go jeszcze.
Dobra. Mam twoją matkę, Azkan.
Moją matkę?
Masz jego matkę?
Moją matkę? Co ty chcesz od mojej matki? Ej, tego z rękoma, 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 rękoma. Nie zdążyłem, trudno. On ma moją matkę, ty. Po co ci ona?
<laughs> No patrz, tutaj lata sobie, nie?
Do czego? Gdzie? Co, jak? A.
Kurde.
Taką matkę, czaję.
Dobra, no leci twoja matka na akcję, nie?
Dobra, okej. Ej, nie to chciałem kliknąć, co ja Aha, dobra, może być tak. Punkt zbiorowy będzie gdzieś tutaj. I jeszcze jedną bazę przejmę sobie tutaj tą. Chyba, że... Nie, dobra, nie będę wam tutaj robił.
Dobra. Teraz będę atakował tym, jak on się nazywa?
Dobra.
Matką.
Tą wyrocznią. Nie, nie tylko.
Ja tu niszczę tą rampę.
Ej, co? Ja zaspałem!
Dobra.
Jestem w dupie, zaspałem i to bardzo. Dobra, są. To mi się już nie przyda. Teraz tylko czekać, aż się dokona. Ojeny. O, to jest dobre. Tam leci, rozwalaj mu te wszystkie te gówna tam. Zbędne.
No dawaj, już atakuj. Atakuj teran. Warda! A, no tym.
No.
Atakuj, no.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz.
Leć, bo to szkoda czasu, naprawdę. Bo on już ma dwie bazy.
No.
Z tymi rękoma tego. Ale tu ma damage, ja pierniczę.
No to ma damage, ale to jest słabe ogólnie.
No wiem, że jest mało wytrzymały, ale ma damage. To mam tutaj biegać.
Jeden koleś ma GG. U, przyszedł kolega, dobra.
Nie ma GG. Ile ma tam jednostek? Ja już tych... Widziałeś, tu już lecą do ciebie.
Szybciej!
A, dobra. Ja to...
Dobra, hydrauliczki.
Oni to samo robią, ale dobra. Zarypał się i nie ten. Obroniłem nas. A to jest...
Będę się jeszcze przylecę.
W sumie jeszcze jedno. I teraz tak. Do upgrade'ów potrzebuję tego. Coś się robią, co oni są.
Trochę nierówno, ale dobra. Dobra, to już poczekaj.
Dobra, idziemy na nich. Ej, macie coś? Jednostki?
Nie.
Kurwa.
Ja tam tak trochę pedałska, ale od tyłu atakuję, nie?
Co wy tak cienko gracie? Jednostki.
No bo ty, ja idę od razu w te silniejsze. Jak gramy w trzech, to od razu idę w hydrauliski.
No ale hydrauliski to są... O, znowu i będę kurwa taka dupa z tych. No wycofuję.
To się nie da się.
Dobra. Już wiedzą, że chcę. No, nawet jednostki tamte. No.
Okej.
Męczmy ich tak. Na razie ich tak męczmy tylko, nie?
No, tak samo jak ja robię właśnie.
Królowa mi się... Nie, gdzie idziesz?
Uuu!
Stój, wracaj. Dobra.
Widzę, jest armia.
Tutaj jest spoko.
Oni wszyscy w Marinesi polecieli.
Nie w Marinesów, znaczy Marinesów i tych
W Marinesów tych, nie?
To jest tak. To, to i to.
kaszlaków całych. No, jak to jest? Tych, bo, no nie wiem, jakichś tam chujowych jednostek.
Chuj tam niech się zrobi.
Ja idę zaatakować tą małą armią.
Dobra.
Ej, ja to zniszczę mu tą armijkę, co on tam ma, bo to jest malutkie.
Nie ma nic przeciwko.
No, to jest gówno takie, co on ma.
Chwila, co się zrobiło, to się teraz będzie robić dopiero.
Moje tylko wchodzą i tam już nic nie ma.
Dobra, się ładnie zgrało.
Wow, właśnie wiem, wiedziałem, że to robią. Dobra. Robią pulpet jednak, czyli na razie
To się niech robi. Nie jest tak źle aż. Tak mi się wydaje przynajmniej.
jest źle już.
Metamorfoza tego, to. Czemu tak uważasz? My friend.
Bo robią pulpeta dobrego.
Oj tam. Nie tych, nie tych. Ojej, oj. A chociaż niech się już robi, jak się robi.
Uuu, dobra, wieżyczki koleś postawił.
To się nada, to się nada. Siemaneczko, pani Warda. To się zaraz skończy. A mi ścięło.
O, fuck.
O, o.
No właśnie tymi będą atakować często.
Dobra, to się zaraz z nimi poradzę.
No problem.
Nie pozwoliłem mi tu być. Won.
Ale oni są szybki i właśnie on tak będzie, wiesz, pójdzie na twoją drugą bazę zaraz.
No to niech se wchodzi, jeju. Długo tu nie postoi. W sumie i tak ściągam surowce z tych dwóch najbardziej.
Kurde, zabrali wszystkie bazy, teraz ja muszę tam gdzieś lecieć w pizdu.
I co? I teraz jest po gorszej
Ej, bazę twoją atakują, tam jednostki wysłaj.
O, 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 chłopaki, potrzebuję pomocy.
Barda, chodź tu.
Lecę, lecę.
Ej, ale naprawdę.
Chodź tu, chodź tu.
Robi się gorąco.
No bo właśnie mówiłem, żeby ich szybko dojebać, a oni nas dojebią zaraz.
Dojebiemy tych. Przepuść kurwa moich.
Biorę te statki jakieś.
Nie mogę też przejść, dobra, przeszedłem tak.
Dobra, to jest... Dobra, to jest ten.
Biorę tych, co leczą, dobra, nie ma ich. Mają pograne, mają pograne.
Ej, idziemy teraz na ich bazę, atakujemy ich bazę teraz szybko.
No lecę, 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 bo oni nie mają armii teraz.
Kurwa.
Ej, którędy moi idą? A, okej.
No też moi idą to wtedy.
Dobra, to dobrze, że sam nie idę. Tędy. To niech mi się upgrade'uje od razu. Wespon, Wespon. Czemu tak wolno idzie Wespon ten śmieszny? Dobra. 3, raz, 2, 3. Jeszcze dwóch, dobra, nieważne. O ja, super, teraz nie mogę. Coś mnie atakuje. Weźcie to rozwalcie po drodze.
No już rozwalam.
Wbijam do nich na rampę. I czekam jeszcze na całe moje wojsko, niech się doczołga. Dobra. Jadymy. Marinesy, marinesy, wszystko marinesy.
Dobra, atakujemy. Atakujemy to po prostu.
No już.
Ja im atakuję bazę.
Niszczę, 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 niszczę.
No, ja też.
Tu, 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 tu.
Niż.
Ja mam szósty level, a tam z tego co widziałem jest 96, więc...
No ja, ale wiesz, jeszcze mogą się ugrać to.
No raczej już wątpię, tam
Nie, to można ugrać, bo jak mój kolega został sam na dwóch i ugrywał. Ale on był...
No okej, no dobra, ale bez przesady, aż taki... Aż tacy dobrzy to oni nie będą.
No zobaczymy.
Zobacz, że my wjechaliśmy im teraz na spokojnie. Zobacz.
Nie damy rady, kanon. A dobra, jeden.
Ej, rozwalaj te te! Zaraz będzie GG. Coś mnie uderzyło i to porządnie.
No bo ten się, właśnie ten fioletowy się rozbudował tylko.
A, to są miny, fuck. Dobra, najpierw w gospodarkę. Ej, pilnujcie tam, bo mi uciekli.
Ten ma jeszcze jedną bazę, Protoss ma jeszcze jedną.
Dobra.
Goń, ja tych, poczekaj.
Już kończymy powolutku. Dobra, zacznę od tego.
No i mam jeszcze, tam bazę mają.
Dobra, no trzy są. Niszczę wszystko po kolei. Tu są miny, nie? Tak więc trzeba uważać. Nie biegaj za często tutaj.
Ty widzisz tutaj jaką mają bazę?
Bazy przynosi.
O, atakuje mnie tutaj.
Ej, widziałeś to?
Oho! Widzę. Ole jaka! O kurde, to mnie zaskoczył. Dobra.
Ej, on jest gdzieś blisko nas. Patrz, gdzie on tym leci wszystkim.
Ej, próbnik, próbnik, próbnika tutaj tego rozwalić. Gonić go. Ja się zaraz nim zajmę. Spokojnie, wojsko mi się robi w bazie.
Chłopaki,
To idź tam czymś. Ja tam lecę z altami.
Dobra, tyle armii to ja pierniczę.
I lecę, lecę właśnie.
Dobra.
Przynajmniej zniszcz, wiesz. Tam zniszczone jest to.
Leci to, leci, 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 próbuję to nie zniszczyć.
Dobra.
Nie, nie sięgłem, trudno.
Dobra, jednak tutaj go nie ma. Ale patrz, jest tu jego te.
Schował się za tym głównym. Dobra, na razie bez tego.
Na dole tam jest. Dobra, już wiem gdzie.
Najpierw postaram się rozwalić tych tutaj. Co lecieli, gdzieś tutaj przed chwilą. Jest!
Musimy to zaatakować całą drugą.
Są, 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 są. Niszczyć, niszczyć to. Dobrze. Na plecy mi wbija. Dobra, dużo mi nie zrobi.
Dobra, ten pomarańczowy jeszcze jest.
Tak, to...
Max.
Ej, gdzie jest moja ta?
Okej.
Królowa tutaj się skitrała. Aha, jeszcze tego nie mam. Zobacz. Moje te jednostki rozwaliły jego, to jest takie spore dosyć. Jest dobrze. Ej, rozwalcie tamtego fioletowego.
Bazę?
Ja sam za was wszystkiego nie będę robił.
Jo, kto tu...
Ej, patrzcie, jego te... Zobaczcie, jakie... Nie biją mnie, jego wieżyczki.
No bo które są wyłączone te wieżyczki? O kurwa, to jest jedno... Jak?
Lony zniszczone są.
Dobra, szybciej, szybciej niszczyć to.
Ten pomarańczowy, aha.
Aha, nasi tutaj są atakowni. To patrzcie na to. Ja mu dam. <sighs> Zaraz zobaczymy, co oni tutaj chowają. Tutaj pusto i zostało.
Już go nie ma.
Pusto. To jest nasz. Aha. Panie Wardo! Gdzie jest G?
No.
Tutaj poleć statkami. Ja zajmę się tym tutaj. On jest mój.
Dobra.
Ja też idę tam do góry.
On już przegrał. Bo ta armia, co teraz idzie na niego, to styknie spokojnie. Żeby go rozwalić. Jeszcze na wszelki wypadek dorobię kogo mogę tam. Dobra, nieważne. Tutaj pusto, pusto. Dobra, mają GG.
Ja się wrypałem do bazy niechcący, a tam dobra.
Mogę się... Próbnik, próbnik gdzieś ucieka. Dobra. Nie ucieknie.
Nie, właśnie mu do bazy wrypałem, nie? A nie chciałem tego.
No właśnie widzę. Dobra.
Ale dobra, to jest GG.
I tak mają pograne. Ja mam upgrade'y porobione takie, że...
Ja też mam. Ja mam jeden osłony i nóżki i teleporty.
Bić, bić to bić.
Pylon? No dobrze.
O, coś mnie tu bije. Dobra, tego pylona najpierw.
Tam.
Dobra, jeszcze jeden został.
Opuścił grę, dobra.
Ten został. Ale on, kurde, mi się wydaje, że gdzieś na środku jest.
Nie, przechodziłem przed chwilą tamtędy. Było pusto. Dobra, to będzie koniec.
Ten żółty.
Będzie koniec gry. Rozwalimy te budynki, koniec gry.
Nie, bo jeszcze żółty jest. A, widzisz, tu ma bazę.
Gdzie?
Tu budował.
Ale przed chwilą tam byłem. Aha, bo on doszedł, dobra, spokojnie.
Ale widzisz, on budował bazę.
GG, koniec. Pięknie, pięknie.
GGWP.
95 level, nie dał rady, no. Ach.
Ale my wiesz, teamowo gramy, a nie grałem teamowo.
Powiedzmy.
Jeszcze raz gram.
No. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć. Chłopaki, ja się pożegnacie kiedyś może, czy coś?
No jak jeszcze gramy, to ten też nagrywasz następny, nie?
Ale tutaj byście mogli się pożegnać chociaż kulturalnie, a nie.
No, no, no.
No, cześć.
No, papa.
No, no brawo. <laughs> Dobra, siemaneczko.